Cześć, witajcie w programie Debeściaki. Za chwilę zobaczycie, w czym nasz debeściak jest tak naprawdę najlepszy.
Siema, nazywam się Rafał Szumkiewicz, ludzie nazywają mnie Zyskill. Jestem b-boyem, czyli tańczę breakdance od ponad 8 lat. Bboying to nasza sztuka. Mieszkam w Warszawie, tutaj żyję, pracuję, uczę się. Współtworzę Flava Dance Magazine. Jest to pierwszy magazyn w Polsce o tańcu breakdance i o kulturze hip-hop. Zwykle mój dzień wygląda tak, że wstaję rano, trochę poćwiczę, zjem dobre śniadanie, pójdę pobiegać na górę tutaj obok mnie. Zaczyna się praca, czyli maile, jakieś zlecenia, różne załatwianie różnych spraw związanych z moim magazynem. Prowadzę magazyn, to jest to Flava Dance Magazine, jest to pierwszy magazyn w sumie w Europie tylko o tańcu breakdance, funk style, hip-hop, do tego dochodzi muzyka, graffiti i street art. I jest to właśnie siódmy numer. Breakdance to jest nazwa medialna, którą w latach 80. telewizja dała tej kulturze. Tak naprawdę nazywa się to bboying lub breaking. To jest oryginalna nazwa, która zapoczątkowała cały etap kultury hip-hop. Jest to taniec przesiąknięty walką, można powiedzieć. Jest to tak jakby sztuka walki bez walki. Często na parkiecie prowokujemy siebie. Tancerze pokazują, który ma lepsze umiejętności w bezpośredniej potyczce jakby. Breaking fascynuje mnie dlatego, że można w nim przedstawić siebie. Jest to po prostu pełna ekspresja siebie. Dodatkowo dochodzi adrenalina i rywalizacja o to, kto jest lepszy. A nie robimy tego w prosty sposób, bo nasze ruchy są bardzo trudne i wymagają wielu lat ćwiczeń. Jest to taniec kontuzjogenny i trudny, tak? Ale jest to podniecające, bo otrzymuje się naprawdę dużą, dużą informację zwrotną od publiczności, że podoba im się to. Jeżeli oni dają nam energię, my dajemy z siebie wszystko. Żeby tańczyć breakdance, myślę, że głównym warunkiem jest przede wszystkim silna wola i cierpliwość, bo tutaj nic nie przychodzi od razu. Po miesiącu nic nie będzie się umiało, po roku też niewiele. To są lata ćwiczeń, żeby ruchy wyglądały porządnie.
Breakdance to w zasadzie cały styl życia. Od ubioru, po mowę, po to, co się ma w głowie i o siłę umysłu, jaką się przedstawia. W breakdance nie możemy siebie dotykać, nie ma fizycznego kontaktu, żeby nie było zbytniej agresji w tym wszystkim. Co oczywiście czasami też się zdarza. Moją ekipą jest Funk Rockass. Ekipa jest to grono przyjaciół, grupa ziomków, którzy razem trenują, razem mają wspólne cele, podróżują i walczą na zawodach. To jest ekipa. A trenuję z różnymi ekipami w Warszawie, bo koleguję się z wieloma ludźmi. Trenuję też z moją dziewczyną, moja dziewczyna też tańczy breakdance.
Rafał jest bardzo dobrym b-boyem, jest twórczy i to u niego przejawia się w jego bardzo, bardzo oryginalnym stylu, co może nie zawsze jest, nie wiem, przez innych ludzi, aha, że rozumiane, ale ja go, jako osoba, którego znam, go bardzo dobrze jego styl rozumiem i jest przede wszystkim nie tylko dobrym b-boyem, ale jest tancerzem. Potrafi tańczyć, poruszać się do muzyki, to jest moim zdaniem najważniejsze.
Cześć. Cześć Marta, witaj.
Witaj, Rafał.
To jest nasza sala, tutaj trenujemy. Rozgość się, to jest dla Ciebie czapeczka, żebyś lepiej się wczuła w klimat.
Dzięki.
I co? I chyba zaczynamy, nie?
No to zaczynamy.
Rafał nakręca nas na różnego rodzaju przedsięwzięcia, no, które czasami wypalają, czasami nie wypalają, to różnie. No ale jest bardzo pozytywną osobą. Rafał jako tancerz, tak samo jak w normalnym życiu, właśnie jest kreatywny, wymyśla bardzo dużo ruchów, inspiruje się też innymi b-boyami, oglądając różnego rodzaju zawody, eventy w internecie na żywo. No jego styl jest zróżnicowany, jest taki inny niż wszyscy tancerze. Rafał jako b-boy kseruje, czyli powtarza moje ruchy i ruchy swojej dziewczyny Agaty. W ogóle nie potrafi powerów, nie wchodzi, nic, nic. Nie, dobra, żartowałem. Rafał jest bardzo w porządku gościem, dlatego trzymamy się razem, wspólnie, tańczymy razem, wyjeżdżamy razem i robimy wszystko razem.
Dobrze, moje pierwsze pytanie, co to jest kultura hip-hop?
Breakdance, rap, graffiti, DJing, wiedza, styl bycia, styl ubierania się, mówienia.
Mam pytanie bardzo trudne, niestety dla wielu odbiorców. Rafał, jakie masz wady?
Wady?
Tak.
Wad mam mnóstwo, ale w zasadzie najbardziej przeszkadza mi jedna, to jest to lenistwo.
Jakie są twoje zalety?
<laughs> O tym jeszcze ciężej mi mówić, ale jestem wyrozumiały i cierpliwy.
Za co cenisz swoich przyjaciół?
Moi przyjaciele są podobni do mnie, są twórczy, są kreatywni, mają pasję. Bo ja najbardziej ludzi cenię pasję, żeby po prostu ktoś miał coś, co go rajcuje, coś, czemu poświęca swoje życie. To jest piękne. I czy to jest tancerz, czy to jest piosenkarz, czy maluje, ja wszystkich ich bardzo szanuję, tych ludzi. A moich przyjaciół, no tak samo, no, świetnie się z nimi bawię, doskonale się rozumiemy, no i są lojalni wobec mnie i to jest dla mnie najważniejsze.
Rafał, powiedz mi, co jest dla ciebie sukcesem?
Sukcesem. <clears throat> Sukcesem jest to, że mogę realizować się w swojej pasji, że pasja wypełniła całe moje życie i że mogę pracować, mogę rozwijać się w tym, co kocham robić. I to jest dla mnie sukces w życiu. Po prostu robić to, co się kocha.
Rzeczy, z których nigdy nie zrezygnujesz.
Będzie to na pewno muzyka. Jestem zakochany w muzyce od dziecka. Zawsze w moim domu było dużo muzyki. Rodzice słuchali dobrych, dobrych, dobrych utworów. Blues, soul, jazz. Więc od małego zostałem przesiąknięty taką muzyką, która inspiruje.
Dzisiaj widzieliście już wszystko. Do zobaczenia w następnym programie.